Dziewczęta też spotykały się na takich wróżbach, loły wosk abo ołów na wodę i różne wzory, które się układały, próbowali odcytać, co to się będzie działo w przyszłym roku. Puszczali igły na wodę, przekładali butami, wtory but pirsy będzie przy drzwierzach, to też wróżyło, abo się ta dziewczyna wartko wydo. Wkładali różne przedmioty pod gornuski i losowali potem na przykład miód, różaniec, jakiś wionusek i dziewczęta właśnie potem wtoro wybrała co, no to było za abo będzie zakonnicą, abo się wydo, abo jeszcze coś innego ją ceko, także to były takie ciekawe różne wróżby, a i tak traktowali te sny wtedy jako prorocze w ten dzień. Potem adwent jest jeszcze poru takich ważnych świętek, na przykład święty Mikołaj.